To polubowny rozwód. Chciałabym Wam dzisiaj przybliżyć temat, jak zrobić, jak to zrobić, żeby się szybko i bezboleśnie rozwieść. Oczywiście wszystko zależy od danej sytuacji, od Waszego stanu, od stanu faktycznego, od tego, jakie macie możliwości, jaka jest Wasza sytuacja rodzinna, przede wszystkim od tego, czy macie dzieci, czy macie wspólny majątek, ale tak jakby zasady są zawsze takie same. I pierwsza rzecz, którą mam tutaj sobie, słuchajcie, notatki dla Was, także dajcie mi, proszę, niech mi ktoś da znać, że ja nie gadam sama do siebie i że Wy mnie w ogóle słyszycie, bo mam <laughs> wątpliwości co do tego. Um, słuchajcie, pierwsza rzecz jest taka, że generalnie rozwieść nie da się inaczej jak w sądzie. To jest pierwsza rzecz, którą musicie e, zawsze o tym pamiętać, czyli jeżeli ktoś Wam proponuje jakieś rozwody e, polubowne, ugodowe, to i tak ma na myśli coś, co zakończy się postępowaniem sądowym, bo inaczej po prostu e, jest to niemożliwe. Jedyny organ, który może Was rozwieść, to jest sąd okręgowy, e, Wydział Rodzinny i do takiego sądu należy złożyć pozew o rozwód. Tylko i wyłącznie pozew o rozwód do, złożony do sądu okręgowego może doprowadzić do tego, że przestaniecie być małżeństwem. Czyli pierwszy taki, pierwsze może zderzenie z, z rzeczywistością prawną w tym temacie jest takie, że niestety nie da się rozwieść u notariusza, czyli nie da się um, podpisać papierów rozwodowych. Nawet nie wiecie, jak dużo osób wyszukuje takie hasła jak papiery rozwodowe. No więc jakby czegoś takiego w Polsce nie ma yy, i nie da się po prostu czegoś podpisać i przestać być yy, żoną swojego męża. To dobrze i źle. Czasami dobrze, czasami źle, ale, <laughs> ale może, może to lepiej, że jednak czasami sobie myślę, że to może lepiej, że ten rozwód musi przejść przez sąd, bo to chociaż troszeczkę wyłącza takie bardzo pochopne decyzje w tym zakresie. Macham Wam wszystkim, nikt mi nie powie, że mnie słychać, mam nadzieję, że mnie, że mnie słychać, bo po prostu jesteście dzisiaj strasznie wszyscy coś tacy skromni, nie wiem, boicie się, dajcie znać, skąd jesteście i co tam u Was, czy Was w ogóle dotyczy ta sytuacja. No dobra, drugą rzecz, którą chciałam powiedzieć, to to, że oczywiście jeżeli Ty i Twój mąż zdecydowaliście już, że chcecie się rozwieść i chcecie załatwić to szybko, prosto i bezboleśnie, to oczywiście pewne rzeczy dało, da się zrobić umową, ugodą i czasem warto wybrać się na przykład do notariusza. Tak na mnie wreszcie napisała, że słychać, dziękuję Ci bardzo. Czasem warto się wybrać do notariusza z mężem, jeżeli faktycznie jesteście dogadani, ale po co tam idziemy? No nie po to, żeby się rozwieść, to już wiecie, ale u notariusza możemy załatwić kilka rzeczy związanych z rozwodem, które są ważne. Pierwsza rzecz, którą możemy załatwić u notariusza, to rozdzielność majątkowa. Rozdzielność majątkowa generalnie co do zasady następuje z chwilą orzeczenia rozwodu albo wyroku sądu, który orzeka taką rozdzielność. Ale również możemy na ten temat zawrzeć umowę. Już jakiś czas temu był tutaj live o rozdzielności majątkowej, więc nie będę Wam Was dzisiaj tym zanudzać, ale to możemy załatwić u notariusza. U notariusza też możemy zawrzeć umowę dotyczącą podziału Waszego majątku, bo tego w sądzie rozwodowym nie zrobimy, więc sąd rozwodowy na dziewięćdziesiąt dziewięć procent nie będzie chciał się zajmować Waszym majątkiem, więc jeżeli w tym zakresie jesteście dogadani, to najlepiej załatwić to u notariusza. Możecie też zrobić to przed rozwodem, jednocześnie zawierając rozdzielność majątkową, lub już po rozwodzie. Także tutaj są dwie możliwości, ale na pewno nie w trakcie trwania wspólności majątkowej. Kolejna rzecz, którą możecie ym, uregulować umową, umową i którą warto uregulować umową, jeżeli tylko jesteście w stanie, to są sprawy dotyczące dzieci. Jeżeli macie dzieci, to musicie rozstrzygnąć trzy kwestie. Pierwsza kwestia to oczywiście to, gdzie dzieci będą mieszkać, z kim będą mieszkać i kto jak będzie sprawował nad nimi umowę, taką codzienną opiekę, czyli tak zwane kontakty. Tutaj też już był wcześniej odcinek o kontaktach, o tym, jak warto je uregulować, co warto uwzględnić, więc jeżeli Cię to dotyczy, to sobie znajdź ten odcinek na moim kanale na YouTubie i tam um, odsłuchaj go. Nie, dzisiaj nie powtarzamy, ale sygnalizuję. Druga kwestia, którą musicie uregulować, to jest władza rodzicielska. I w tym zakresie niestety nie można się skutecznie umówić umową, czyli nie da się skutecznie kogoś umową pozbawić władzy rodzicielskiej, ale można jakoś spróbować się dogadać, że na przykład ja złożę wniosek w tym zakresie jakiś w tym postępowaniu rozwodowym, a ty, mój mężu, już niedługo przyszłym eks-mężu, poprzesz ten mój wniosek. Czyli na przykład zapiszemy sobie takie porozumienie, że okej, my się zgadzamy, że dziecko będzie mieszkało na przykład z matką i że ojciec będzie miał ograniczoną w jakimś zakresie władzę rodzicielską. Albo że rodzice będą sprawowali opiekę naprzemienną nad dzieckiem i obojgu będzie przysługiwała władza rodzicielska. Jak sobie zawrzemy takie porozumienie i je wspólnie, zgodnie złożymy do sądu rozwodowego, to jest duża szansa, że sąd po prostu nie będzie prowadził w tym zakresie jakiegoś rozbudowa- rozbudowanego postępowania, tylko po prostu to nasze porozumienie nam jakby przyklepie w wyroku rozwodowym. To porozumienie możecie oczywiście spisać sobie sami. Mnóstwo jest w internecie wzorów, więc ja nawet się nie silę na jakieś tutaj budowanie kolejnej bazy w tym zakresie, bo jest jeszcze tego bardzo dużo. Nie ma żadnego uregulowanego wzoru takiego porozumienia, więc to tak naprawdę od Was zależy, co Wy tam sobie uwzględnicie. Warto uregulować jak najwięcej kwestii, bo tak naprawdę to jest jedyny taki dokument, który tak może kompleksowo uregulować sytuację Waszych dzieci.
Czy też waszego dziecka. No i słuchajcie, ale to porozumienie czasem jest bardzo trudno stronom samemu wypracować. Więc jest, takie, jest taka możliwość, żeby zgłosić się do mediatora i mediator może Wam poru-, spróbować pomóc wypracować takie porozumienie wychowawcze. Ja jako adwokat też oczywiście pomagam w sporządzeniu takich porozumień. Czasami, bardzo czasami się zdarza, że tutaj u mnie na kanapie w kancelarii prowadzimy negocjacje porozumienia wychowawczego z pełnomocnikiem też drugiej strony, więc jest to teoretycznie możliwe, żeby, żeby te wszystkie sprawy dotyczące dzieci uregulować ugodą. I to jest bardzo dobry pomysł, bo mówiąc szczerze, jeżeli się pod czymś podpisujemy, to jest większa szansa, że będziemy to potem realizować. Tak, ponieważ te wszystkie kwestie dotyczące dzieci są w praktyce bardzo trudne w egzekucji, to lepiej tak jakby z takiego pra-, ta, nawet pragmatycznego zupełnie punktu widzenia umówić się na to, bo jak się umówicie, to większa szansa, że, że też jakby obie strony będą tego przestrzegać. I żebyście miały świadomość, o co mi chodzi. Mi, ja Was nie namawiam do zawierania jakichś porozumień, których zawierać nie chcecie. Chodzi mi tylko o to, że jeżeli jakby jest taka wola, to to jest dobry pomysł, żeby to zrobić i w sądzie rozwodowym złożyć takie porozumienie. Kolejna kwestia dotycząca dzieci, którą trzeba też pamiętać, że musi być rozstrzygnięta w wyroku rozwodowym, to jest kwestia alimentów. Więc jeżeli możecie przy okazji tego porozumienia uregulować sobie też kwestię alimentów, to warto to zrobić, żeby też sądowi od razu dać znać, że jakaś wysokość alimentów została między Wami uzgodniona, obie strony się na nią zgadzają. I wtedy, jeżeli taki punkt będzie w tym Waszym wniosku do sądu, to sąd też również w tym zakresie nie będzie prowadził jakiegoś postępowania dowodowego i po prostu najczęściej przyklepie to, co żeście sobie tam wymyślili. Oczywiście, jeżeli tylko to będzie zgodne z, pra- z prawem, no i nie będzie jakiejś jawnej sprzeczności z dobrem dziecka. I e, mówiąc zupełnie szczerze, jeżeli to wszystko przeklepiecie, to jest duża szansa i uzgodnicie wcześniej, to jest duża szansa, że dostaniecie rozwód na pierwszej rozprawie. Tak naprawdę bardzo wiele rozpraw rozwodowych kończy się na, na jednym posiedzeniu, ale warunkiem tego jest to, żeby to był rozwód bez orzekania o winie, z ustalonym właśnie porozumieniem wychowawczym co do dzieci, z ustaloną kwotą alimentów, władzy rodzicielskiej i kontaktów. I co fajnie, co można zrobić, to zawnioskować jedn-, do przesłuchania jednego świadka, który przyjdzie do sądu i, i potwierdzi, że to, co strony sobie wymyśliły, ten układ sił, który sobie wymyśliły w stosunku do dzieci, bo to tylko o to chodzi, będzie zgodny z dobrem dzieci. Taka osoba przyjdzie do sądu i potwierdzi, że tak, te, te porozumienie będzie realizowane, strony się tak dogadały, to jest dobre dla dzieci, wiem, że rodzice jakby ich nie skrzywdzą i Wysoki Sądzie, możesz tak spokojnie orzec, nie zrobisz krzywdy tam, tym dzieciom, tak, które są w tym małżeństwie.
Dzięki temu sąd jakby ma odhaczone wszystkie formalności. Słuchajcie, o, tak mi coś swędzi. Mm, no, e, ma alergię znowu. E, więc jakby jeżeli będziecie mieć tego świadka i będziecie zgodni i to wszystko zostanie złożone wcześniej do sądu, to jest duża szansa, że, mm, że ten rozwód na jednej rozprawie dostaniecie. Oczywiście czasami się zdarza, że rozwód z winy jednej ze stron też jest możliwy do uzyskania na jednej rozprawie. Bardzo rzadko, ale jest jednak możliwy. W takiej sytuacji, kiedy ta strona wyraża zgodę jakby na przyjęcie tej winy na siebie. Czyli czasami, um, czasami na forach adwokackich jest taka mini burza, czy ja mogę wnieść o rozwód z winy mojego klienta? No bo mój klient przychodzi i mówi tak, zdradziłem żonę, e, wiem, że to jest moja wina, ale chcę mieć szybko ten rozwód, czy moglibyśmy wnieść o rozwód z mojej winy? No i tak, jak taka adwokacka myśl jest taka, że jak to mam się przyznawać do tej winy, przecież to jest w ogóle bez sensu, to po co, po co w ogóle robić coś takiego? Ale ym, jakby jest to okej, jeżeli ktoś chce wziąć winę na siebie, to może. Ym, I ym, czasami to wystarcza i sądy jakby to przyklepują. Niektórzy sędziowie mają z tym problem i nadal jakby chcą w tym zakresie prowadzić postępowanie dowodowe, więc na przykład przesłuchać jakiegoś świadka. Więc jakby tego Wam nie obiecuję, że jeżeli, jeżeli chcecie ustalać winę, to dostaniecie rozwód na jednej rozprawie. Ale jeżeli generalnie jesteście dogadani, że będzie rozwód bez orzekania winy, jesteście dogadani co do dzieci i nie macie wspólnego majątku albo nie chcecie go dzielić w tym postępowaniu, to tak, jak najbardziej jest to do zrobienia, tylko niestety musicie iść do sądu. Nadal nie możecie tego załatwić u notariusza. Słuchajcie, czy są e, jakieś pytania, coś Was zainteresowało, chcielibyście coś się więcej dowiedzieć w jakimś e, temacie, to dawajcie mi koniecznie teraz znać. Tutaj e, Karolina pyta, czy ja się zajmuję sprawami dla nieletnich. Nie wiem, co masz na myśli. Jeżeli masz na myśli sprawy karne, czyli e, takie quasi-karne dotyczące nieletnich, to nie. Ja się nie, nie zajmuję się sprawami karnymi. Już od jakiegoś czasu nie biorę takich spraw. Natomiast jeśli chodzi o nieletnie matki, to jak najbardziej tak i pomagam w takich sprawach nawet pro bono. Słuchajcie, bardzo Was zachęcam do tego, żebyście sobie odtworzyły poprzednie live'y, jeżeli Was ten temat zainteresował, bo był już live na pewno na temat władzy rodzicielskiej, na pewno był na temat alimentów. I już niedługo, obiecuję Wam, że już niedługo, bo już naprawdę jest na wykończeniu ten prezent dla Was. Będzie taki ode mnie dla Was prezent, e-book, nie e-book, kurs e-mail o pięciu sprawach, które należy przemyśleć przed rozwodem. Właśnie będę Wam chciała Was troszeczkę nauczyć o tym, że najważniejsze rzeczy, które się dzieją w procesie, to tak naprawdę się wydarzają zanim w ogóle pójdziemy do sądu, bo na dobrą sprawę od tego, co my sobie przemyślimy, jak to przemyślimy, jaką ułożymy strategię, będzie zależało to, ile będzie trwał ten proces i co się w nim wydarzy.
Um, tutaj na Instagramie ktoś pyta, a Patrycja pyta, dzięki. Widzę, że już oglądasz nie pierwszy raz, bo wiesz, że, yy, że prosiłam Was zawsze o zadawanie, yy, pisanie swoich imion. Patrycja pyta, czy podział majątku po rozwodzie to jest sprawa cywilna? Tak, jak najbardziej jest to sprawa cywilna. Ta sprawa toczy się w sądzie rejonowym. Ym, więc yy, jest to osobna sprawa sądowa. I szczerze mówiąc, najczęściej podziały majątku toczą się o wiele dłużej niż yy, rozwody. No bo im więcej rzeczy jest do podzielenia, tym potem dłużej trwa ten proces. Każdy składnik majątku najczęściej trzeba wycenić, ustalić jego wartość, a potem jeszcze ustalić, komu on przypadnie. Więc to są jakby no, najczęściej bardzo długoletnie procesy, więc jeżeli jest chociaż cień szansy, że się dogadacie, może z pomocą profesjonalnego pełnomocnika, może z pomocą mediatora, to ja Was gorąco zachęcam do tego, e, rzeczywiście mm, się zabrały w ten sposób, tak? Czyli jakby próbowały się dogadać, bo to jest, to jest clue tej całej sprawy, czyli się dogadać, chociaż w części. Jeżeli chociaż jedną rzecz ustalicie, to tą jedną rzecz nie trzeba będzie dowodzić w sądzie i proces będzie trwał o wiele krócej. No, bardzo mi miło, że do mnie wracasz. Dziękuję. Patrycja pisze, że, że mega jej to pomaga i bardzo się cieszę, bo właśnie po to są te nasze spotkania. No dobra, jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to dawajcie teraz śmiało. Mamy jeszcze trzy minutki i zaraz kończymy, bo ja po prostu doszłam do wniosku, że muszę tą, te live muszą być bardziej skondensowane, więc pewnie zauważyłyście, że mówię dzisiaj o wiele szybciej, ale zauważyłam, że jak mówię szybciej, to więcej zapamiętujecie, bo bardziej się koncentrujecie, więc taką <laughs> przyjęłam teraz nową, nową trochę taką metodologię, może będzie lepiej. Więc zaraz kończymy. Oczywiście powtórka będzie dostępna na moim kanale na YouTubie i pewnie na blogu też. A co poza tym? A poza tym to oczywiście, jeżeli macie jakieś dalsze pytania, potrzebujecie mojego wsparcia indywidualnego, to zapraszam Was na konsultację. Można się do mnie zapisać na konsultację przez kalendarz online, który jest na mojej stronie w w w kropka adwokat kobiet kropka p l łamane na konsultacje. Także to tyle. Jeżeli nie macie więcej pytań, to na dzisiaj wszystko. Bardzo, bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Fajnie, że byłyście i do zobaczenia za tydzień. Aha, oczywiście będzie zaraz pytania na Instagramie, o czym chcecie rozmawiać za tydzień, bo ja po prostu chcę mówić o tym, co Was interesuje, więc dawajcie mi szybciutko znać. Do zobaczenia, miłego dnia, cześć!